Cześć wszystkim. Dzisiaj kolejny fragment Ewangelii według świętego Marka, czytany z Biblii Tysiąclecia. Po zgonie Jezusa. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje, z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw niego, widząc, że w ten sposób wyzionął ducha, rzekł: istotnie ten człowiek był Synem Bożym. Były tam również niewiasty, które przypatrywały się z daleka, między nimi Maria Magdalena, Maria, matka Jakuba Mniejszego i Józefa oraz Salmoe, Salome. One to, kiedy przebywały w Galilei, towarzyszyły mu i usługiwały. I to było, i było wiele innych, które razem z nim e, przybyły do Jerozolimy. Niech wam Bóg błogosławi w imię Jezusa Chrystusa. Trzymajcie się.